Lecimy. No i witamy kolejny trening w Gdańsku All Time Fitness, czyli w naszej
Met, met.
mecce kulturystyki w Gdańsku. <laughs> Dobry temat, nie?
Mocno.
Mocno.
Co dziś?
<laughs> To było mocne.
Co będzie, co będzie trenowane?
Dzisiaj, dzisiaj pompujemy karabiny, także będzie fajny, miły i przyjemny trening, bo
Kolejny trening według trenera Marcina.
tak, nie będą to nogi, <laughs> więc łapy są, łapy są spoko i
A trener Tarzan? Nabijamy karabiny, bo dzisiaj sobota, wychodzimy, więc musimy dobrze wyglądać. <laughs>
no, stejki, stejki będą jedzone, także ciśniemy z tematem, nie odpuszczamy i lecimy.
Robimy miejsce na steki.
Co tu się dzieje?
No boli, boli.
Lecimy tricepsik. E, moja ulubiona wersja na dwóch linkach, dłuższy ruch, można dopiąć do końca, rozszerzyć te ramiona. Nie ogranicza nas żaden taki krótki sznurek. Także ja zawsze robię gdzieś tam na dłuższych linkach albo na dwóch oddzielnych kablach, jeżeli są.
Mam poświęcenie dzisiaj. Ból łokci. Lekki doskwiera, ale trzeba pocisnąć.
Śmierdzi wybielaczem znowu.
<laughs> Lecimy serię roboczą, nie? Chodź mi pomożesz. Lecimy serię roboczą już na maksa do odcięcia, plus no wiadomo dwa, trzy powtórzenia wymuszone. Przemek mi pomoże. Kolejną serię roboczą zrobimy z jakimś dropem.
Sobie. No. No weź sobie.
Jeszcze.
Ach, dobra. Elegancko.
Kury. No to się oszczędzać muszę. Im więcej siedzę, tym mniej płacę.
Jurek, lubisz mnie?
Bardzo.
Jak bardzo? Od jeden do dziesięciu. No, widzisz? <laughs> A ten z tym mikrofonem.
Jakie, jakie poświęcenie.
Dla cioci.
W Gdańsku przestają łokcie boleć.
No.
Cuda się dzieje.
Ale schudłeś coś, co?
Od wczoraj?
No. Coś spadłeś, co?
Zielona herbata wpływa na redukcję tkanki tłuszczowej.
E, nie, nie, wróćmy, zróbmy, zróbmy flashback. E, pa, e, Jurek, jak dobry, dobry stek był? Paweł. Tak, tak, dobry, dobry.
Bardzo dobre jedzenie.
Jurek, Jurek się skupił na jedzeniu, a ja na delektowaniu się tym, że on je. Patrzę, czy... Tak.
Tak.
Dokładnie. I zajmowałem się obserwacją pań.
O, o, poczekaj.
<laughs>
To jest ważny temat.
I Jurek,
Wróćmy. Wróć.
Niech to pani. Już jesteś nielojalny?
Jurek zajął się stekami, a ja obserwowałem panie, które <laughs>
Pani była. Panią.
Dobra, skończmy ten temat, bo to się nie klei w ogóle, nie?
donosiły. Kur...
W tym ćwiczeniu na biceps pracujemy sobie w maksymalnym rozciągnięciu. I taki mały tip treningowy, zobaczcie, jak łapię hantle, po to, żeby robić to w pełnej rotacji zewnętrznej, bo wtedy właśnie ten biceps o wiele lepiej pracuje w maksymalnym rozciągnięciu i w pełnej rotacji zewnętrznej. Mamy teraz ćwiczenie na triceps, pracę w pełnym rozciągnięciu właśnie tricepsa, tak? Czyli jak najdalej rozciągamy go za głowę. Mega, mega fajnie rozbudowuje tutaj tą głowę długą tricepsu. Ekstra.
Pomóż. Łapa siedzi. Ile masz w bicepsie?
Nie wiem, pod pięćdziesiąt dwa miałem, jak ostatnio mierzyłem.
Mierzysz w ramię, nie ramię, czy? Czyli bardzo podobnie.
Ta, ale mam <laughs> dysproporcję trochę. Mam...
Jedziemy francuskie z wyciągiem. Paweł już zakłada.
Kaleka idzie. <laughs>
Dobrze, dobrze. Przezorny zawsze ubezpieczony.
Ta, by do zawodu wytrzymał.
Ściągacze są. A, dawaj, dawaj. No, czyli lecimy z treningiem tricepsu. Było prostowanie tu, zza głowy, to teraz przed siebie trzy różne pozycje ułożenia ramienia, żeby cały triceps pracował.
Dawaj mocno.
Dobra, weź.
Dobra, lecimy sobie ostatnie ćwiczenie łączone. Tutaj już na, typowo na szczyt bicepsów. Takie ćwiczenie a la bicepsy przodem. Łączone. Lecimy sobie z uginaniem młotkowym, a już tak typowo na pompę. A!
Chodzi?
Chodź. Ale już paliwa brakuje. O!
Op, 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 dobra.
Kur...
Op.
Nagrało się?
Nagrało się?
Co żeś zrobił?
Kurwa, zblokowała mi się noga. No. Zblokowała mi się noga całkowicie. Się potknąłem i blokowało mnie do tyłu, no. A nic się nie zerwało chyba.
Kolejny mocny trening za nami w Trójmieście. No mocny może nie do końca powiedziane, bo ja już bez powera, ale chłopacy dali radę, podźwigali ciężary. Ja to już przed zawodami, nisko węgle, także tego paliwa brakuje. Zresztą widać pewnie będzie na filmie, że troszeczkę byłem bardziej płaski od reszty. <laughs>
Myślę, że nie będzie tego widać.
Ale wiecie, wiecie jak psycha działa, tak? Dla mnie to już jest taki stan wypłukania, pompy brakuje. To coś, czego chyba nie lubimy najbardziej w tym prepie, bo ta sylwetka fajnie się zmienia, wszystko fajnie wygląda, ale brak tej pompy na treningu, tak, trochę demotywuje do, do trenowania.
Ale część procesu. Część procesu potem.
No ale jak najbardziej trzeba gdzieś tam mentalnie w głowie sobie tutaj tą walkę wygrać.
Ale później się dobrze wspomina tą, tą walkę. Jak się przez nią przeszło.
Dokładnie, że daliśmy radę i, i o to chodzi. Także już niebawem zobaczycie kolejny materiał E, z, mówię, z treningu i z zawodów jednych, drugich, trzecich, czwartych, bo sporo tego zaplanowane. Także będzie się działo. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie, bo pamiętajcie, że będziemy rozdawać suple Fitness Authority za najlepsze komentarze. Także panowie, co chcecie dodać od siebie?
Dziękujemy za miłe przywitanie
Dziękujemy.
<laughs>
w Gdańsku. Przeżyliśmy ten kamp, także na pewno będziemy częściej wracać.
To ja go przeżyłem z wami. Ale dzięki wam za odwiedziny i motywację przed zawodami, bo takie treningi wjeżdżają najlepiej. Samemu jest ciężko, a z taką ekipą można góry przenosić. Także ach, pozdro!
Ale masz Tarzana, pamiętaj. No. No same.